Dobra, ludziska, teraz będziemy budować domek na wodzie akurat. Zrobię sobie platformę na 9. Ja zrobię tak. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Po 5 kratek w górę. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. I robimy takie coś. Tutaj zrobimy sobie drzwi od razu. Nie, bardziej tu. Oj, trochę mi się tablet ściemnił. To będzie lepiej. Ludzie. Robimy tak. Jeszcze obudujemy szkłem na tej ścianie. Tik, tik, tik. Hop, no już można zrobić tak. Tak. Robić szkłem na 3 kratki w górę. Nie pytajcie skąd to, od jakieś nie wiem co. Dwa. Potem będziemy. Jak ktoś chce obejrzeć inne filmy, to wejść na kanał, zostawić łapeczkę, jak ktoś chce, ja nie zmuszam. Ja tylko pokazuję teraz poradnik, jak zrobić ładny domek. Na razie nie będę robić. Mostek do tego domku zrobimy w kolejnym odcinku. A na razie to tak wygląda. Mamy schodki, prawda? Tak, mamy. Mamy robić tak, hop. Jeden zakrętas, dwa w górę, trzy tak i tak, nie tak, tak. Ojej, przepraszam was ludziska. Dzisiaj trochę rozproszony jestem. O, wczoraj miałem sprawdzian. O, sprawdzian miałem wczoraj. Mój kolega był, to by mi powiedział, no tak miałem. Bo miałem sprawdzian i trochę zestresowany jestem. I jutro też będę mieć. Bo ja cię... Powiedzcie, trzymajcie za mnie kciuki. Ludzie. Ja mogę jedynkę dostać. Najgorszą ocenę świata. Jedynkę. Nie. No, muszę naprawić. Nie, naprawiłem. Off.
Musimy to naprawić. I już możemy robić kolejne piętro. A to już słyszycie w tle, które jest, nie wiem, jakieś niefajne. To zróbcie, żeby było fajne. Możecie sobie z tego bekę zrobić, tak he he he. Tak na przykład jest powiedzieć kanapka, to ha ha ha, kanapka, srapka. I można coś jeszcze dodać do tego. On twoje idzie. A jeśli serio będzie w tyle słychać, to powiedzcie. Będę próbować w kolejnych odcinkach to zmienić, żeby było lepiej. Serio, wpiszcie w komentarzach jakieś błędy, byki, które zrobiłem. A jak są jakieś w filmach też błędy ortograficzne lub nie wiem, jakieś tam, to ich nie musicie. Jak w tym filmie i tych ostatnich będą błędy. I zobaczcie na oznaki film, oznaki wiosny, o, jest fajny bardzo. Tyk, tak zrobimy. <clears throat> No, zrobimy tak. Musimy wymyślić. Jakby tutaj można było tak ładnie wejść. Zrobimy to tak. Ktoś nie może wejść, prawda? Jego może sobie o jedną kratkę, o dwie, no. O dwie kratki może sobie tutaj sobie podwyższyć. No, może coś tak zrobić. Tyk. No. Nie miałem pomysłu, a nagle to wpadłem. A i ładnie to wygląda, ludziska, prawda? Jeszcze kilka. Co tutaj zrobić? O dobra. Najpierw ten podest. Tik. Dalej. Hop, hop, hop. Jak są jakieś błędy, które wam się nie podobają, to można sobie zmienić. Pomyśleć, pokombinować. No, inny. O jacie.
To trzeba tak rozwalić. Tutaj można sobie tak pokombinować i hop, hop. Ale trochę brzydko wam się nie podoba. Można to zakryć trochę półpłytkami bardziej. I bardziej jest okienko. Zielone. Tyk. O nie. I potem może w kolejnym odcinku zrobię do tego domku mostek. Ale to już tam widać? To nie wiem co to. Dobra, przy okazji zrobię do tego domku mostek. Takiego kilkukratkowej, który robi na jakim poziomie, to zależy. Wezmę nam takie świerkowe płotki. Ja akurat mój most zrobię z kamienia. I się coś dziwiło. Hop. Już jest coś. Ujacie, trochę pokombinować. Wiem, jak zrobimy. Żeby ten odcinek nie trwał, nie wiem, gdzieś tak 50 minut i potem ludzie będą wychodzić z filmiku, prawda? Byście wyszli. Chętnie. A może chcecie zobaczyć, jak on zbuduje i będziecie się ze mnie naśpiewać na pewno. No proszę, nawet ten dom może komuś się spodobać. Niektóry. No będą mówić, no na pewno komu. Nie, mi się na przykład podoba. Kolegi nie ma, ale jakby na pewno kolega był, to by powiedział, ej, no ładne. No. Ja go znam. No. O, widzicie ludzisko? Teraz by podpórki ładne.
Byście chcieli tą serię Survival, to zostawcie pod tym filmem może 13 łapek. Nie, to dużo. Dwie łapki? Nie, 10. Będzie trochę wyzwanie. Trzeba zrobić tak, tak. Jak będzie słychać coś bardzo niefajnego, napiszcie, a to załatwię. Trzeba niestety dać kamyczek. No i zobaczcie, i jest. To do widzenia. Pa, pa!